W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza przekażemy informacje o sytuacji epidemiologicznej w mieście, powiemy o obchodach Święta Odzyskania Niepodległości, poinformujemy o pierwszym w pełni elektrycznym autobusie miejskim, porozmawiamy o rekordowej rekrutacji w Małopolskiej Uczelni Państwowej, a także zobaczymy niezwykły teledysk przygotowany z okazji Święta Niepodległości. Dramatycznie wzrasta liczba nowych zachorowań na COVID dziewiętnaście w całym kraju. Nie najlepiej jest również w powiecie oświęcimskim, gdzie aktualnie stan na dwunastego listopada są zakażone tysiąc trzysta osiemdziesiąt cztery osoby. W izolacji domowej przebywają tysiąc trzysta dwadzieścia trzy osoby, sześćdziesiąt jest hospitalizowanych, a jedna w izolatorium. W Oświęcimiu dodatni wynik ma stu sześćdziesięciu pięciu mieszkańców, w tym czternastu leczy się w szpitalu, a stu pięćdziesięciu jeden w izolacji domowej. Na kwarantannie domowej w całym powiecie przebywa dwa tysiące dwieście dziewiętnaście osób. Od początku pandemii w powiecie oświęcimskim zakaziło się dwa tysiące sto czternaście osób, w tym aktywnych przypadków jest tysiąc trzysta osiemdziesiąt cztery. Wyzdrowiało sześćset osiemdziesiąt osiem osób, zmarły czterdzieści dwie osoby. Przypominamy, że dzwoniąc pod numer telefonu dwadzieścia dwa pięćset pięć jedenaście jedenaście osoby starsze mogą poprosić o pomoc w czynnościach, które wymagają wyjścia z domu, a które utrudnione są poprzez panującą pandemię. Chodzi o zakupy artykułów spożywczych, artykułów higienicznych czy wykupienie leków z apteki. Zgłoszenie zostanie przekazane do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Pracownik ośrodka skontaktuje się z seniorem, aby je zweryfikować i ustalić szczegóły udzielenia pomocy. Wolontariusze dostarczą osobom starszym niezbędne produkty. Koszty zakupów pokryje senior. Pomoc skierowana jest do osób powyżej siedemdziesiątego roku życia. W szczególnych przypadkach wsparcie otrzymają też młodsi seniorzy. Od siódmego listopada zawieszona jest działalność między innymi muzeów, kin i instytucji kultury. Nie chcąc pozbawić czytelników kontaktu z książką czy audiobookiem, Oświęcimska Biblioteka uruchamia usługę Książka na wynos. Po wcześniejszym kontakcie telefonicznym pod numerem telefonu trzydzieści trzy osiemset czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt osiem dziesięć lub mailowym infobroker małpa m b p myślnik oswiecim kropka p l, jak również za pomocą konta użytkownika przygotowane zostaną dla czytelników dostępne pozycje i umówiony ich odbiór na konkretną godzinę przy drzwiach wejściowych do biblioteki. Książki będzie można odebrać od poniedziałku do piątku w godzinach od jedenastej do dziewiętnastej po okazaniu karty czytelnika. Osoby zgłaszające się po książki powinny przestrzegać zasad bezpieczeństwa sanitarnego. Powinny więc zasłaniać nos i usta, zachowywać dystans i do minimum ograniczyć kontakt z pracownikiem. Bibliotekarze informują, że zwrotów książek można dokonywać również poprzez wrzutnię całodobową znajdującą się przy wejściu do biblioteki od strony targowiska. Nie będzie też kar za przetrzymane materiały, a już wypożyczone są automatycznie prolongowane.
Ochotnicza Straż Pożarna otrzymała od miasta urządzenia do dezynfekcji i ozonowania pomieszczeń.
Urząd Miasta Oświęcim wsparł Ochotniczą Straż Pożarną w Oświęcimiu o urządzenie o nazwie Ozonator. Jest to generator aktywny tlenu, dzięki czemu w naturalny sposób możemy wysterylizować pomieszczenia. Takich sterylizacji już dokonywaliśmy na terenie miasta Oświęcim. Będziemy go używać tam, gdzie mieszkańcy nas będą potrzebować, czyli, czyli w pomieszczeniach e, użyteczności publicznej, szkoły, urzędy czy, czy mieszkania.
Obok urządzeń zakupione też będą mierniki do badania poziomu ozonu w dezynfekowanym pomieszczeniu, środki do dezynfekcji wykorzystywane w urządzeniach oraz środki ochrony osobistej dla strażaków pracujących przy sprzęcie.
Ochotnicza Straż Pożarna w Oświęcimiu wielokrotnie tutaj dawała dowód pomocy mieszkańcom w różnych trudnych sytuacjach i także w okresie pandemii niesie taką pomoc, za co im serdecznie dziękuję, tak jak wielu służbom, czy lekarzom, pielęgniarkom, którzy właśnie służą tutaj mieszkańcom w tych najtrudniejszych momentach, jak chodzi o nasze zdrowie. Postaraliśmy się tutaj wyasygnować środki właśnie na zakup zarówno ozonatora, jak i innego urządzenia, które będzie służyło do dezynfekcji pomieszczeń. I też ogromne słowa podziękowania dla rad osiedlowych, które podjęły decyzję o rezygnacji częściowo ze środków na działalność właśnie rad osiedlowych i przeznaczenia tych pieniędzy na pomoc dla O S P w zakresie właśnie zakupu tychże urządzeń. Te urządzenia będą wykorzystywane w różnych pomieszczeniach, zarówno biurowych, dla różnych instytucji, także myślę, że będzie, będą one nam służyły wszystkim w walce z pandemią.
Tomasz Kożuch, strażak Państwowej Straży Pożarnej w Wadowicach, a równocześnie prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Włosiennicy, po infekcji COVID dziewiętnaście we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku znalazł się na oddziale zakaźnym Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie. Ciężkie powikłania spowodowały bardzo duże zmiany w płucach. Jedynym ratunkiem dla chorego strażaka było zastosowanie sztucznego płucoserca E C M O. To, że chory strażak żyje, zawdzięcza bardzo dużemu zaangażowaniu krakowskich lekarzy i zastosowaniu najnowocześniejszego sprzętu medycznego. Obecnie Tomasz Kożuch został przewieziony do Śląskiego Centrum Chorób Serca w Zabrzu, gdzie czeka na dalsze długotrwałe i ciężkie leczenie, a przede wszystkim diagnostykę co do dalszych zabiegów operacyjnych niezbędnych do ratowania mu życia.
Z tego miejsca chciałabym bardzo gorąco poprosić mieszkańców miasta Oświęcim, jak również wszystkich widzów, o wsparcie naszego kolegi Tomasza Kożucha, o oddawanie krwi do wszystkich punktów krwiodawstwa.
E, Prosimy tam mm, zaznaczyć, że jest to krew dla Tomka Kożucha.
I na koniec przypominamy, że maseczka zasłaniająca usta i nos oraz dystans i dezynfekcja to podstawowe i niezwykle ważne zasady bezpieczeństwa na czas pandemii. Noś maseczkę, zdrowy rozsądek nic nie kosztuje.
Jesteś młody, zdrowy, uważasz, że ciebie to nie dotyczy. Myślisz, że nie musisz nosić maseczki, bo przecież to nic nie daje, ogranicza twoją swobodę. Przecież nie ma żadnej pandemii. Poza tym znajomi myślą podobnie. Wszystko jedno, maseczka na brodzie czy pod nosem. Może przejdziesz to bezobjawowo. Więc po co ci ta cała maseczka ochronna? To którą maseczkę wolisz?
Bez udziału mieszkańców, którzy każdego roku licznie stawiali się na placu Tadeusza Kościuszki, parady patriotycznej czy wspólnego śpiewania pieśni przebiegły tegoroczne uroczystości Święta Niepodległości. Hołd pokoleniom Polaków walczących o niepodległość ojczyzny oddał w imieniu mieszkańców Oświęcimia prezydent Janusz Chwierut. Kwiaty złożył pod ścianą śmierci w miejscu pamięci Auschwitz-Birkenau, pod pomnikiem niepodległości przy ulicy Dąbrowskiego, na płycie grobu nieznanego żołnierza na placu Tadeusza Kościuszki, na cmentarzu parafialnym przy mogiłach żołnierzy poległych w dwóch wojnach światowych i żołnierzy Września, a także przy kaplicy Mauzoleum rodziny Hallerów w Dworach. Towarzyszył mu wiceprezydent Andrzej Bojarski. Kwiaty przy grobie nieznanego żołnierza składały też między innymi władze powiatu oświęcimskiego, radni, przedstawiciele instytucji miejskich oraz organizacji społeczno-politycznych. Prezydent miasta uczestniczył również we mszy świętej w intencji ojczyzny odprawionej w sanktuarium Matki Bożej Wspomożenia Wiernych. Do Oświęcimia przyjechał pierwszy autobus elektryczny marki Solaris.
Zasilany trzema bateriami. Dwie umieszczone są baterie w komorze silnika, natomiast jedna bateria jest umieszczona na dachu. Tutaj w autobusach spalinowych był wlew paliwa, natomiast w autobusie elektrycznym tutaj jest gniazdo zasilające do podpięcia ładowarki.
Teraz elektryk będzie testowany, a pasażerowie będą mogli nim jeździć już w grudniu. Kolorystyka nawiązuje do nowoczesnych hybryd, które obsługują linie miejskie i podmiejskie.
Ma wyposażenie dokładnie takie samo jak autobusy, które kupowaliśmy na przełomie dwa osiemnaście dwa dziewiętnaście, czyli jest przystosowany do niepełnosprawnych, dla wózków z dziećmi, jest Wi-Fi, no i wiele innych jeszcze rzeczywiście, monitoring zewnętrzny, wewnętrzny, także jest on już w pełni bezpieczny i komfortowy dla pasażerów.
Na jego zakup Miejski Zakład Komunikacji pozyskał ponad dwa miliony złotych dotacji unijnej. Sam dołoży około pięćset tysięcy złotych.
Co można ciekawego o nim powiedzieć? No jest to dwunastometrowy autobus, może pomieścić jednorazowo osiemdziesiąt jeden pasażerów, w tym trzydzieści jeden miejsc siedzących.
No i ten autobus charakteryzuje się tym, że ma dwa silniki asynchroniczne, w pełni elektryczne i one są umiejscowione w tylnych piastach kół. Co dla nas to oznacza? No na pewno niższe koszty eksploatacyjne. Porównując spalanie do D A B-ów czy do Solarisów poprzednich, no to tak szacujemy mniej więcej, że to powinno być około czterdzieści procent oszczędności zużycia paliwa, kosztów paliwa. Oczywiście to wszystko się okaże w trakcie użytkowania, bo na razie, tak jak mówię, autobus przyjechał, jest w tej chwili przystosowywany, czyli rejestrowany, ubezpieczany, oklejany i mamy nadzieję, że w grudniu autobus wyjedzie na ulicę.
Autobus został dostarczony wraz z mobilną ładowarką. Na jednym doładowaniu przejedzie minimum sto dwadzieścia kilometrów.
Słychać, że jednak praca silnika jest zupełnie inna i pomimo tego, że to jest zupełnie inny sposób spalania, to jednak auto jest bardzo dynamiczne, ponieważ tutaj już niektórzy mieli okazję się przejechać tym autobusem, więc widzą zdecydowaną, kolosalną różnicę. No i myślę, że, że ten autobus się sprawdzi na ulicach.
Na tym nie koniec nowinek komunikacyjnych w Oświęcimiu.
Miasto Oświęcim wspólnie z Miejskim Zakładem Komunikacji właśnie realizuje projekt związany z zakupem autobusu elektrycznego. No, nie ukrywam, że ogromna satysfakcja i pewno dla pani prezes i dla nas wszystkich, że pierwszy elektryk, o ile tak mogę powiedzieć, autobus elektryczny jest w Oświęcimiu, już przyjechał i będzie za niedługo jeździł po naszych ulicach. Myślę, że pierwszy, a nie ostatni, dlatego że ten trend związany z walką z niską emisją, z poprawą jakości powietrza i właśnie między innymi zakupami samochodów elektrycznych czy hybrydowych, które poprawiają, gdyby nie zanieczyszczają przede wszystkim właśnie środowiska, będzie kontynuowany przez miasto. Będziemy starali się w tych następnych różnego rodzaju projektach i, i wnioskach, czy o środki unijne, czy inne środki zewnętrzne właśnie aplikować o zakupy autobusów elektrycznych. Ale to także drugi element bardzo ważny w ramach tego projektu, czyli realizacja zarówno tablic informacji pasażerskiej, jak i zakup biletomatu. Powstanie ich kilka w różnych miejscach, właśnie w różnych, na różnych przystankach w przestrzeni miasta Oświęcim. One pozwolą zarówno pasażerom mieć informacje o szybkości tutaj przyjazdu poszczególnych autobusów, jak także możliwości zakupu biletu, więc jest to też projekt, który w jakiś sposób przybliża nas do tych nowoczesnych rozwiązań, które są realizowane w różnych już dużych miastach i niekiedy mniejszych miastach w Polsce i w Europie. I dzięki temu stajemy się właśnie takim miastem bardziej nowoczesnym, też miastem przyjaznym przede wszystkim dla swoich mieszkańców.
Małopolska Uczelnia Państwowa imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Oświęcimiu może pochwalić się rekordową rekrutacją na rok akademicki dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
W tym roku przyjęliśmy prawie tysiąc studentów. To jest o trzydzieści procent więcej aniżeli w roku ubiegłym, także jesteśmy dumni z tego, że tak dużo studentów wybrało właśnie naszą uczelnię.
Wśród kierunków, które w tegorocznej rekrutacji cieszyły się największym powodzeniem, były pielęgniarstwo, pedagogika, finanse, rachunkowość, zarządzanie, filologia angielska, bezpieczeństwo wewnętrzne oraz zarządzanie i inżynieria produkcji.
Ja myślę, że na pewno uczelnia zyskała wizerunkowo po piętnastu latach istnienia na rynku. Z całą pewnością już sobie dobrą markę była w stanie wypracować. Na pewno duże znaczenie ma czas pandemii. Studenci dzisiaj wolą uczelnie, które są bardziej kameralne, w której być może czują się bezpieczniej, w której mają może taką możliwość też bezpośredniego, większego kontaktu z nauczycielem akademickim, ale też z całą pewnością te czynniki ekonomiczne mają znaczenie. Wybór uczelni dużej, w dużych ośrodkach akademickich wiąże się bardzo często z kosztami, a często studenci nie chcą podejmować dzisiaj ryzyka wynajmowania na przykład mieszkania w dużym ośrodku. Stąd tutaj uczelnia, która jest w obrębie miejsca zamieszkania, no będzie dla nich lepszym wyborem.
Pozostańmy jeszcze w klimacie Święta Niepodległości i zobaczmy teledysk przygotowany przez Urząd Miasta Oświęcim i Oświęcimskie Centrum Kultury z okazji sto drugiej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Stukają, pukają, wpuść panienko, stukają, pukają, wpuść panienko.
O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy?
Otwieraj, nie bój się, my czwartacy, otwieraj, nie bój się, my czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne błonie, za nami piechoty pełne błonie.
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
Gdy zwiedzim Warszawę już na pilno, gdy zwiedzim Warszawę już na pilno, zobaczyć to nasze stare Wilno, zobaczyć to nasze stare Wilno. A z Wilna już droga jest gotowa, a z Wilna już droga jest gotowa. Powiedzie prościutko aż do Lwowa, powiedzie prościutko aż do Lwowa.